Rodzinami dwa plus jeden, jak z samotnymi matkami, które nie dostają tych pieniędzy i tak dalej, i tak dalej.
Cała rozmowa do zobaczenia i posłuchania na R M F dwadzieścia cztery kropka P L. Polecam.
Około trzydzieści minut opóźnienia mają w tej chwili pociągi Kolei Mazowieckich na trasie z Otwocka przez Warszawę do Pruszkowa. Powodem jest awaria jednego ze składów, część kursów już odwołano.
Jeszcze co najmniej godzinę zablokowana może być krajowa szesnastka w Ełku w Warmińsko-Mazurskim. Jak wiecie z faktów, w zderzeniu dwóch samochodów rannych zostało tam pięć osób.
Utrudnienia o poranku także w Szczecinie. Drogowcy zwęzili właśnie ulicę Hangarową, jedną z głównych ulic na wyjeździe z miasta.
Z powodu remontu z czterech pasów do dyspozycji kierowców zostały tylko dwa. Tak będzie przez dwa tygodnie.
Fiskus.
Czekaj, czekaj. To był on? Beata, wiesz co?
Mamy maila do twojego męża, nie mówiłaś, że on pracuje w radiu u nas, proszę ciebie.
Fajnie.
Kurde, to o to chodzi. Pozdrawiamy Beatka, trzymamy kciuki i informacja tak dostanie nadane, dobrze.
Pozdrów go koniecznie.
Teraz Martyna. Halo Martyna.
Cześć, Martyna.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Martyna.
No co u ciebie?
Co u ciebie dobrego, no?
No ja jadę właśnie z Wejherowa do Gdańska na obronę pracy doktorskiej.
No patrz.
I stoimy w takim małym korku i się trochę denerwuję, ale myślę, że zaraz się rozładuję.
Że nie zdążysz?
No na dziesiątą mam.
Nie, poczekaj, ile, ile,
To stoimy, bo ja
ile lat trzeba się uczyć, żeby dziś, szesnastego listopada, bronić pracy doktorskiej z zakresu właśnie, powiedz, czego będziesz doktorem?
Ja będę doktorem nauk medycznych z zakresu medycyny.